Witam Was, kochani, serdecznie w Tarocie Codziennym. Witam, witam. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Znalazłam tego pięknego czarnego konia w internecie i myślałam sobie, a wykorzystam do moich nagrań. Patrzę się na tego konia, mnie uspokaja ten w ogóle, ten gif, to wideo. Nie wiem, pięknie, pięknie. Tam bym się chciała znaleźć dzisiaj, bo już od dzisiaj, od dzisiaj od rana trochę mam takiego nerwa, jeżeli <laughs> chodzi o przygotowanie się i pójście do pracy. No dobra, kochani, karty na dzisiaj. Napiszcie mi w komentarzach, jak mija Wam poranek, bo ja jestem trochę znerwicowana, biegam i muszę się troszeczkę uspokoić, jeszcze nie dopiłam kawy. Także Wy napiszcie mi w komentarzach, jak Wam mija poranek, a my zobaczmy, co nam tutaj tarot chce powiedzieć. Także usiądźcie sobie na chwilę ze mną, wypijcie sobie tą kawę, herbatę przed wyjściem do pracy, tudzież przed za-, zac-, zaczynaniem dnia. Zobaczmy, co nam tarot chce powiedzieć, co nas dzisiaj czeka. Cztery denary odwrócone, dziewięć mieczy, stres jest. Cztery miecze odwrócone, brak spokoju, siedem buław i wisielec. Co ci powiem Wam, nie za ciekawe te karty na dzisiaj. Będzie, będzie stresujący dzień, co dla niektórych. Słuchajcie, wtorek, dwudziestego pierwszego października, co będzie się dzisiaj działo w naszym życiu? Słuchajcie, energia tego dnia pozostaje taka sama astrologicznie, intensywna, emocjonalna i uwalniająca, ale opowieść zmienia się troszeczkę. Tym razem jest bardziej wewnętrzna, psychiczna i duchowa. Słuchajcie, te karty to jest układ, który mówi, nie możecie już dłużej tłumić tego, co czujecie. I dzisiaj ten wszechświat delikatnie, delikatnie, a może nawet dosadnie, co do niektórych, popchnie Was do konfrontacji z własnym lękiem, z własnym zmęczeniem, z tym, czego już nie, nie chcecie już dłużej udźwignąć. Ale finał jest piękny. Wisielec pokazuje, że zmiana perspektywy przynosi spokój i przynosi wolność. Słuchajcie, ta energia planet na dzisiaj dalej podtrzymuje ten klimat tego emocjonalnego oczyszczenia i ogólnie zakończeń. Mamy słońce w ostatnich stopniach wagi, także będziemy kończyć pewien rozdział w relacjach, w sposobie, w jaki na przykład reagujecie na ludzi. I od jutra zaczyna się ten sezon Skorpiona, czyli prawda, transformacja, głębia.
Merkury już jest w Skorpionie, myśli sięgają głęboko. Dzisiaj możecie odkryć, co tak naprawdę was boli. Nie powierzchownie, tylko w rdzeniu naszego serca, tak? Księżyc w raku, te emocje na wierzchu dalej, intuicja jest bardzo silna. Uważajcie na przeszłość, może wrócić wspomnienie, sen albo osoba, która symbolicznie przypomni wam o czymś niedokończonym. Mars w wadze, kwadratura Neptun. Możecie być zmęczeni, rozdarci między chcę działać, a nie mam już siły. I to jest też taki dzień, w którym nie musicie wszystkiego kontrolować, wystarczy po prostu, że zrozumiecie, gdzie kończy się wasz wpływ, a gdzie zaczyna się ten wszechświat, tak? No dobra, kochani, słuchajcie, dzień zaczyna się momentem, w którym musicie coś puścić. Kontrolę, emocje, oczekiwania, albo ten strach o to, co dalej będzie, tak? Możecie dzisiaj poczuć, że coś wymyka wam się z rąk. Plan, plan, relacja, rozmowa, decyzja. Ale to jest właśnie ta lekcja, że nie wszystko da się zatrzymać na siłę. To tak jakby ten wszechświat mówił wam, słuchajcie, zaufajcie, że to, co odpływa, może was nauczyć, że niczego nie musimy trzymać się kurczowo, tak? Słuchajcie, no mamy trochę stresu, mamy tutaj najtrudniejszą energię na dzisiaj, dziewięć mieczy, to jest takie przedpołudnie. Dziewięć mieczy to jest niepokój, to jest lęk, to jest zamartwianie się. Możecie dzisiaj czuć presję, poczucie winy albo myśli, które wracają jak bumerang w waszej głowie. Ale ta karta pokazuje, że też, że większość z tych lęków żyje tylko w waszej głowie. W praktyce to jest moment, żeby zrobić coś prostego, co was uziemi. Głęboki oddech, idźcie sobie na spacer, jeżeli możecie, napiszcie sobie taką notatkę wdzięczności. Nie musicie mieć rozwiązania, wystarczy, że po prostu pozwolicie sobie na chwilę odetchnąć. Napijcie się kawy, pogadajcie z koleżanką przez chwilę. Taki oddech, lekkość. Słuchajcie, po tym emocjonalnym poranku przychodzi po prostu wyczerpanie. Mamy cztery miecze odwrócone i to jest karta, która mówi, za długo tłumiliście emocje. Możecie się dzisiaj czuć ospali, rozkojarzeni, niezdolni do skupienia się. To też jest znak, że wasz organizm domaga się przerwy, dosłownie. Nie walczcie z tym. Cztery miecze odwrócone przypominają, że czasem największą odwagą jest przyznać się, po prostu nie mam dzisiaj, nie mam siły. Nie mam już siły. Ja się przyznaję codziennie do tego, nie mam już siły. Słuchajcie, pod wieczór energia będzie wracała do nas. Mamy siedem buław, to jest walka o siebie, ale już nie z pozycji ofiary, tylko z pozycji siły.
Ktoś może was dzisiaj sprowokować, ktoś może dzisiaj was skrytykować, ktoś może przetestować wasze granice, ale ty już wiesz, że nie musisz nikomu nic udowadniać. To jest moment, w którym mówisz nie, dziękuję, to mnie nie dotyczy. Stajecie w swojej prawdzie, bronicie spokoju, swojego spokoju jak, jak tarczy. No i słuchajcie, na noc wisielec przychodzi spokój, przychodzi refleksja i przychodzi zmiana perspektywy. I, i wisielec to jest też taki moment, aha, to jest moment zrozumienia, że to, co dzisiaj wydawało się problemem, jutro może być błogosławieństwem, tak? To też jest symbol odpuszczenia kontroli i po prostu zaufania procesowi życia. To jest idealna noc, to jest idealny wieczór dzisiaj, żeby pomedytować, żeby zapisać sny, żeby po prostu dać sobie tą chwilę ciszy. Bo wisielec mówi, twoje życie układa się dokładnie tak, jak powinno, tylko popatrz z innej strony na to życie, tak? Słuchajcie, także podsumowując dzień, rano puszczamy kontrolę, nieważne, będziemy się konfrontować z naszymi lękami, z naszymi myślami, troszeczkę może być ciężko i po, poczujemy się troszeczkę, nie wiem, południe, popołudnie wykończeni. Będziemy potrzebować troszeczkę odpoczynku, troszeczkę regeneracji. Siedem buław, popołudnie, wieczór, walczymy o nasze granice, walczymy o nasz spokój i w końcu na noc mamy zrozumienie, odpuszczenie, wewnętrzne przebudzenie. Słuchajcie, nie próbujcie dzisiaj naprawiać wszystkiego w jeden dzień. Nie uciekajcie od lęku dzisiaj, spójrzcie mu w oczy, a zobaczycie, że nie jest wcale ten nasz lęk taki groźny, jak się wydaje. Zatrzymajcie się dzisiaj na chwilę, oddychajcie dzisiaj i dajcie sobie czas, tak? Słuchajcie, czasami to odpuszczenie czegoś to nie jest porażka, to jest wolność. Czasami trzeba po prostu sobie odpuścić. Także tak to zostawiam. Może być troszeczkę stresująco. Ja bym chciała, żebyście w ciągu dnia mi napisali w komentarzach, jak wam mija dzień, albo pod wieczór napisali mi, jak mija Wam mija dzień. Ja was pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie. Buziaki, pa pa.